Rozwiąż równania po kolei. Podpunkt A. W tym podpunkcie mnożymy sobie na krzyż, czyli sprawdzamy, że iloczyn wyrazów skrajnych musi być sobie równy. To do dzieła. Czyli to razy to musi się równać temu razy to. Czyli 3x minus 4 razy 3 musi się równać 2 w nawiasie 4x minus 5. 3x razy 3 to jest 9x minus 12 równa się 8x minus 10. X na lewo, liczby na prawo, 9x odjąć 8x to jest x, minus 10 plus 12 to jest 2. Czyli mamy tutaj wynik x równa się 2. I dziedzina tutaj nie mamy żadnych wykluczeń, czyli x należące do liczb rzeczywistych. Podpunkt B. Tutaj określmy najpierw dziedzinę, dziedzina funkcji. Musimy powiedzieć, że to, co jest w mianowniku, nie może być zerem, czyli x jest różny od zera. Zatem dziedzina funkcji to będą, może nie przepisujmy drugi raz, x należące do rzeczywistych z wykluczeniem zera. Mamy określoną dziedzinę, to teraz przechodzimy do rozwiązywania równania. Mnożymy sobie na krzyż i mamy x razy x, czyli x kwadrat, to się równa 2 razy 8, czyli 16. X kwadrat to jest 16. Jakie liczby do kwadratu dają 16? Takimi liczbami jest czwórka lub minus czwórka. Zobaczmy, że wyniki nie są wykluczone z dziedziny, zatem są rozwiązaniami równania. Podpunkt C. Określamy dziedzinę. Tutaj dziedzina funkcji to są x rzeczywiste z wykluczeniem. No i zobaczmy to, co jest w mianowniku, czyli x kwadrat nie może być zerem, czyli x też nie może być zerem, czyli rzeczywiste z wykluczeniem zera. Mamy określoną dziedzinę funkcji. Teraz mnożymy sobie na krzyż i będziemy mieli 2 razy 3, czyli 6. To jest 1 razy x kwadrat, czyli x kwadrat. X kwadrat to jest 6, czyli x równa się pierwiastkowi z 6 lub x to jest minus pierwiastek z 6. Żaden z wyników nie jest wykluczony z dziedziny, czyli obydwa wyniki są rozwiązaniem równania. Podpunkt D. Zaczynamy od dziedziny. Dziedzina funkcji. Tutaj będą x należące do rzeczywistych z wykluczeniem. No właśnie, tutaj mianownik x minus 1 nie może być zerem. X minus 1 nie może być zerem, czyli x nie może być jedynką. Czyli rzeczywiste bez liczby 1. Mamy określoną dziedzinę. Przechodzimy teraz do rozwiązywania tego równania. Możemy sobie dwójkę przenieść na drugą stronę i tak też zróbmy. Czyli mamy 1 przez x minus 1 to jest minus 2. Mnożymy przez x minus 1 stronami, żeby pozbyć się mianownika. Mamy zatem 1 to się równa minus 2 w nawiasie x odjąć 1. Czyli 1 to jest minus 2x plus 2. X na lewo, liczby na prawą. 2x to jest 1, x to jest 1 druga. 1 druga, pytanie, czy należy do dziedziny. Z dziedziny jest wykluczona tylko jedynka, czyli 1 druga jest rozwiązaniem. Podpunkt E. Popatrzmy na podpunkt E. Tutaj nie mamy żadnych wykluczeń z dziedziny, bo w mianownikach mamy konkretne liczby, piątkę, dwójkę, dziesiątkę, nie ma tutaj żadnego x-a. No i teraz jak najprościej rozwiązać to równanie? Pomnóżmy przez 10, czyli przez najmniejszą wspólną wielokrotność, tak aby pozbyć się właśnie mianownika. No to jak 3 w nawiasie x minus 1 przez 5 pomnożymy przez 10, piątka z dziesiątką się skróci, zostanie 2. Może zapiszmy to po kolei, czyli mamy 10 razy 3, 3x minus 1 przez 5, dziesiątka z piątką się skróci, zostanie 2, odjąć 10, w nawiasie będzie x minus 3 przez 2, dziesiątka z dwójką się skróci, zostanie 5. Ma się równać, jak tutaj pomnożymy przez 10, znika mianownik i zostaje nam x minus 8 po prawej stronie. I teraz uporządkujmy. 2 razy 3 to jest, tutaj kontynuujemy podpunkt E, 2 razy 3 to jest 6, x minus 1, odjąć 5 razy x plus 3 równa się x minus 8. 6x odjąć 5x się skraca, mamy jednego x. Zapiszmy 6x minus 6 odjąć 5x minus 15 równa się x minus 8. 6x minus 5x to jest x, minus 6 minus 15 to jest minus 21, równa się minus 8. I jeszcze plus x, bo ten x nie zniknął. X się redukują i mamy minus 21 równa się minus 8. Lewa nie równa się prawej. Mamy sprzeczność, czyli brak rozwiązań. W podpunkcie E nie ma rozwiązań. Czyli jest to równanie sprzeczne. Dalej mamy F. I tak, tutaj mamy czwórkę, piątkę, jedenastkę w mianowniku. No i pasowałoby pozbyć się tego mianownika, no to trzeba znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność dla tych trzech liczb. Niestety te trzy liczby są względnie pierwsze, także najmniejsza wspólna wielokrotność to jest po prostu iloczyn tych trzech liczb. Czyli zobaczmy w pierwszym ułamku, żeby stworzyć wspólny mianownik jako iloczyn trzech liczb 4, 5, 11, muszę licznik domnożyć górę i dół, muszę licznik domnożyć przez 4 razy 11, przez 5 razy 11.
I mianownik domnażamy przez 5 razy 11. W drugim ułamku muszę licznik mianownik domnożyć przez 4 razy 11 i w mianowniku to samo. I trzeci ułamek też licznik mianownik domnażamy przez 4 razy 5. I zobaczmy, co teraz otrzymamy. Otrzymamy wspólny mianownik, który to będzie 4 razy 5 razy 11, czyli 20 razy 11, czyli 220. I tutaj mamy tak, 5 razy 11, czyli 55 razy 3 to jest 165, w nawiasie x minus 11. To się równa. Tutaj mamy 4 razy 11 to jest 44, razy 3 to będzie 132, x plus 1 przez 220 odjąć. I tutaj mamy 4 razy 5 to jest 20, razy 2 to jest 40, 2x minus 5 przez 220. Mnożymy stronami przez 220, pozbywamy się mianownika i mamy 165x minus 11 razy 165 to się równa 132x, dodać 132, odjąć 40 razy 2x to jest 80x i minus 40 razy minus 5 to jest plus 200. Przerzucamy x na jedną stronę, liczby na drugą stronę, zobaczymy, co dostaniemy. Mamy tak, 165x minus 132x i plus 80x to się równa. Przerzucamy na drugą stronę wszystkie liczby. Mamy 132, dodać 11 razy 165 i mamy jeszcze plus 200. No to uporządkujmy sobie na kalkulatorze. Policzmy, co tam mamy. 165 minus 132 to jest tyle, plus 80 to mamy tyle, 113x równa się. No i tutaj też sobie na kalkulatorze policzmy, może tak, najpierw 11 razy 165 to jest tyle, dodać 132 to jest tyle, dodać 200 to jest tyle, 2147. 2147. No i teraz weźmy sobie, zobaczmy, czy to się dzieli przez 113. Mam nadzieję, że się dzieli.
No i świetnie, to jest 19. X nam wychodzi 19, to jest rozwiązanie. Z dziedziny nic nie wykluczaliśmy, czyli x tutaj należy do liczb rzeczywistych. Taka jest dziedzina funkcji i wynikiem jest x równe 19. Mamy rozwiązanie. Został nam podpunkt G i H. Przygotujmy sobie miejsce. Może w ten sposób. Mamy G. Zobaczmy, to jest wspólny mianownik, to jest czwórka, dwójka i czwórka, czyli wystarczy stronami pomnożyć przez 4. Na szczęście nic nie usuwamy z dziedziny, czyli dziedzina to są x rzeczywiste. No i teraz popatrzmy, jak pomnożyłem sobie pierwszy ułamek przez 4, zostaje nam x razy x minus 1. Odjąć. Jak drugi ułamek pomnożyłem przez 4, skraca się z dwójką, zostanie 2 razy 2x plus 1. To się równa, mnożymy przez 4, mamy minus 3x kwadrat. Tutaj mamy minus 0,25, czyli 1 czwarta razy 4. Znika ta 1 czwarta, po prostu zostaje znak ujemny. X plus 2 w nawiasie. Mamy x razy x to jest x kwadrat minus x minus 4x kwadrat minus 2 równa się minus 3x kwadrat minus x minus 2. X kwadrat minus 4x kwadrat to jest minus 3x kwadrat minus x minus 2 równa się minus 3x kwadrat minus x minus 2. Lewa równa się prawej. Mamy równanie tożsamościowe, czyli takie, które jest spełnione dla dowolnego x. Oczywiście z tej naszej dziedziny, którą są liczby rzeczywiste. I podpunkt H. Mamy tutaj trochę takich ułamków. Najpierw popatrzmy na dziedzinę, czy coś się z dziedziny wyklucza. No nie widzimy żadnego dzielenia przez x, przez wyrażenie z x, nie ma żadnego pierwiastka, także tutaj dziedziną będą x należące do zbioru liczb rzeczywistych. No i teraz jak to najprościej, najszybciej rozwiązać? Proponuję pomnożyć na krzyż, czyli to razy to musi dać to razy to. Czyli będzie tak, 3 razy będzie x dodać 4 minus x przez 3 równa się 5 razy i w nawiasie będzie x minus x odjąć 5 na 5. Lecimy, 3 razy x to jest 3x. 3 razy ten ułamek, mianowniki się skracają, mamy 4 minus x w nawiasie. Ma się równać 5 razy x, 5x, 5 razy ten ułamek to jest minus x odjąć 5. 3x dodać minus x to jest 2x plus 4 równa się 5x minus x, 4x plus 5. X na prawo, liczby na lewo, 4 minus 5 równa się 4x odjąć 2x, czyli 2x. 4 minus 5 to jest minus 1, równa się 2x. Dzielimy przez 2, x to jest minus 1 druga. Nasz x to jest minus 1 druga. Dziedzina to są liczby rzeczywiste.